Ile Raków Częstochowa zarobił, a ile może zarobić w obecnej kampanii eliminacyjnej do Ligi Mistrzów? Duży sport to duży prestiż, ale i przede wszystkim duża kasa. Dzisiaj właśnie prześwietlimy sobie zarobki Rakowa, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wynagradzanie przez UEFA za każdy, powiedziałbym, stopień eliminacji, no i też ile Raków może dostać za sam udział w fazie grupowej Ligi Europy, no bo wiadomo, że po tym wczorajszym zwycięstwie z Arisem Limassol medaliki już z marszu zapewniły sobie co najmniej udział w fazie grupowej Ligi Europy, no i za to też UEFA daje konkretną kasę. Zanim jednak zaproszę na materiał, pamiętajcie koniecznie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi treściami. To jest ten czerwony guzik na dole. Pamiętajcie też o kciuku w górze pod filmem, a teraz zapraszam na materiał. Zacznijmy sobie od tego, że właściwie każda faza eliminacyjna Ligi Mistrzów jest konkretnie wynagradzana. Raków rozpoczął bój od rundy pierwszej, gdzie przypomnę tylko dla formalności rozprawił się łatwo, gładko i przyjemnie z estońską Florą Tallinn. Później mistrz Polski konfrontował się z mistrzem Azerbejdżanu, a więc Karabachem Agdam. No i tutaj sensacyjnie wygrał, no bo wydawało się też, że zdecydowanie to Azerowie będą faworytem tego dwumeczu. Być może Aris no nie był rywalem z takiej półki, natomiast też to nie były boje specjalnie łatwe. Jeżeli chodzi o finanse, dokładnie tak to wygląda. Jak widzicie, w rundzie pierwszej, w tej fazie eliminacyjnej, drużyna otrzymuje od UEFA aż dwieście trzydzieści tysięcy euro. Po prawej stronie są oczywiście kwoty w złotówkach, żeby to jakby łatwiej nam uzmysłowić. No i oczywiście Raków przeszedł przez całą tę rundę, obecnie jest w rundzie czwartej, a więc otrzymał od UEFA łącznie ponad milion euro, dokładnie milion trzysta siedemset tysięcy euro. Natomiast jeżeli chodzi o złotówki, no to jest grubo ponad sześć milionów złotych. No i rzecz jasna, gdyby teraz mistrz Polski już odpadł, a więc na tym finiszu zmagań eliminacyjnych, przypomnę tylko czwarta runda i rywalem Rakowa jest Kopenhaga, a więc mistrz Danii, w barwach którego gra Kamil Grabara, więc też no to będzie ciekawy bój, zawsze jakiś taki dodatkowy smaczek do dyskusji, czy Polak zatrzyma polski klub. Nawet jeżeli by odpadł, no to tak jak wspomniałem wcześniej, już ma zagwarantowaną grę w fazie grupowej Ligi Europy, natomiast celujemy wyżej. No i tutaj zdecydowanie z pewnością apetyty kibiców Rakowa są wysokie, no i nikt chyba nie zadowoli się, tak powiedziałbym, z marszu, celem minimum, jakim w tej chwili jest faza grupowa Ligi Europy, chociaż przypomnę tylko, że jeszcze przed kilkoma tygodniami ta faza grupowa Ligi Konferencji to był cel minimum, no bo gdyby Raków oczywiście poległ w konfrontacji z Arisem, później przegrałby kolejny, e, kolejną fazę eliminacyjną, no to wówczas faktycznie zostałaby tylko, powiedziałbym tak, no dla pocieszenia faza grupowa Ligi Konferencji Europy. Za udział w fazie grupowej europejskich rozgrywek, odpowiednio właśnie Ligi Konferencji Europy, Ligi Europy, a także Ligi Mistrzów, są konkretne pieniądze. I tutaj też są duże dysproporcje. Myślę, że to jest bardzo widoczne, jak wielkie różnice są, jeżeli chodzi o te kwoty wypłacane przez UEFA. No wiadomo, że to najbardziej, powiedziałbym, elitarne rozgrywki, a więc Liga Mistrzów, no to tutaj właściwie są pieniądze niemalże nieograniczone. Liga Europy jest skromniejsza, natomiast Liga Konferencji, no to już są naprawdę znacznie mniejsze te sumy, jakie UEFA wypłaca klubom.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o konkrety, jeżeli chodzi o pieniądze, które UEFA daje klubom za sam awans do fazy grupowej. Jak widzicie na tabelce, Liga Konferencji Europy no to jest blisko trzy miliona euro, a więc dwa przecinek dziewięć cztery otrzymają kluby, które awansują do Ligi Konferencji Europy. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, to jest ponad trzy i pół miliona, także też to niewielka różnica. Natomiast kolosalna dysproporcja wydaje się między Champions League, a więc to jest ponad piętnaście milionów euro. Oczywiście warto awansować do Ligi Mistrzów nie tylko z uwagi na kasę, ale też no, na prestiż i przede wszystkim na, z uwagi na wrażenia, żeby Polskę reprezentował klub właśnie w tych najbardziej elitarnych rozgrywkach. Natomiast myślę, że tutaj zdecydowanie Raków gra o swoją przyszłość, no bo niewątpliwie takie pieniądze jakby spowodują, że tutaj jakby absolutnie wywróci się do góry nogami ten budżet Rakowa i w ogóle pomysł na funkcjonowanie. Myślę, że jakieś transfery też zostaną poczynione z uwagi na ten gigantyczny zastrzyk. Jeżeli oczywiście Raków awansuje, tak jak wspomniałem wcześniej, a propos tych faz eliminacyjnych. Poza tym oczywiście każde pieniądze za każde spotkanie to już są mniejsze kwoty wynikające właśnie z konkretnych wyników, natomiast skupiając się jakby tylko na, powiedziałbym, tej hierarchii awansu i wynikającej z tego, z tych pieniędzy, to mamy sześć milionów plus już zagwarantowane ponad trzy, no bo już mistrz Polski gra w fazie grupowej Ligi Europy. Natomiast jeżeli medaliki awansują do fazy grupowej Champions League, oznaczać to będzie dodatkowe piętnaście miliona euro, także no bardzo dużo pieniędzy, jeżeli chodzi o złotówki, no bo to jest ponad sześćdziesiąt milionów złotych. Też ciekawostka, myślę, że nie będziemy tego wszystkiego rozkładać na czynniki pierwsze, no bo dajmy na razie mistrzom Polski rozegrać się ten dwumecz. Nie chcę jeszcze wszystkiego jakby tutaj obliczać, no bo można byłoby sprawdzić dokładnie, ile te, powiedziałbym, wyniki Rakowa ważyły finansowo. Natomiast co ciekawe, UEFA wynagradza też kluby za konkretne wyniki, jeżeli chodzi o remis i e, zwycięstwo. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, a więc tam, no, gdzie już mistrz Polski jest e, co najmniej, e, jest to mniej więcej, e, za zwycięstwo sześćset trzydzieści tysięcy euro, natomiast za remis dwieście dziesięć tysięcy euro. No i w przypadku Ligi Mistrzów analogicznie jest to kwota zdecydowanie wyższa, no bo blisko trzy miliony euro za jedno zwycięstwo, no i dziewięćset trzydzieści tysięcy euro za remis. Także tutaj mówimy o kwotach kilkukrotnie przewyższających te, które dostają kluby w Lidze Europy. No, natomiast nie ma co się dziwić, to te rozgrywki są pod lupą, to te rozgrywki, powiedziałbym, elektryzują i są takim magnesem dla wszystkich kibiców, no bo Champions League no to jest jednak wizytu-, wizytówka dużej piłki na starym kontynencie. Co ciekawe, żeby jeszcze pokazać, powiedziałbym, te dysproporcje między Ligą Mistrzów, Ligą Europy a Ligą Konferencji Europy, e, wszyscy zachwycaliśmy, no może nie wiem czy wszyscy, natomiast zdecydowanie większość kibiców w Polsce zachwycała się tą drogą e, Lecha Poznań przed rokiem, kiedy, przypomnę tylko, Kolejorz awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Natomiast jeżeli chodzi o finanse, patrząc też na te poczynania Rakowa, no to wyglądało to bladziutko. E, skorzystam z grafiki z e, Kuby Szlendaka z Twittera i tak jak widzicie w tej chwili na wykresie, łącznie mistrz Polski zainkasował ledwie osiem milionów euro. Mówię ledwie, no bo oczywiście zestawiam sobie gdzieś tam te kwoty, które otrzyma Raków za fazę eliminacyjne, za to, że już awansował jakby do fazy grupowej Ligi Europy, no tak jak widzieliście wcześniej, no to już są pięć milionów euro zapewnione, plus dodatkowe wyniki, a przykładowo nie chce mi się wierzyć, że jeżeli Raków awansuje do tej fazy grupowej Ligi Europy, no to wszystkie mecze przegra, z pewnością będą tam, powiedziałbym, rezultaty pomyślne, no to już jakby przekroczy tę kwotę. Także tutaj mówimy o naprawdę zaawansowanej fazie pucharowej Lecha Poznań, natomiast w tych najmniej, powiedziałbym, prestiżowych rozgrywkach versus rozgrywki lepsze, bądź no, ten kosmos, a więc Liga Mistrzów, no to z pewnością byłyby jakieś Himalaje, no dla mistrza Polski. Kibicujemy, trzymamy kciuki, gwoli formalności, przypomnę tylko, Raków gra swój pierwszy mecz dwudziestego drugiego sierpnia we wtorek o godzinie dwudziestej pierwszej w Sosnowcu, no bo ta czwarta runda plus faza grupowa Ligi Europy bądź Ligi Mistrzów, tutaj trzymajmy kciuki, że będzie to Champions League i ten hymn Ligi Mistrzów będzie wybrzmiewał, będzie rozgrywana na stadionie pierwszoligowego Zagłębia w Sosnowcu. Rewanż dwudziestego dziewiątego sierpnia w Kopenhadze, także tutaj wszystko się rozstrzygnie, no i na terenie mistrza Danii z Kamilem Grabarą w składzie, tutaj wszystko się rozstrzygnie, no i ewentualnie będziemy się śmiać bądź płakać, no bo nie wiadomo, jak to się potoczy. Tutaj liczę na to, że rzeczywiście ten pragmatyzm e, i organizacja gry będzie na odpowiednim poziomie. Nie wiem, kto będzie takim zdecydowanym faworytem. Na pewno jednak film w sprawie tego dwumeczu, czy taka zapowiedź tego, co może czekać Raków, się na moim kanale pojawi. Pojawi się także film w sprawie rankingu UEFA. Oczywiście możecie na niego czekać w piątek rano po tych wszystkich aktualizacjach. Specjalnie do tego nie nawiązywałem, bo czekamy jeszcze na rezultaty Legii, Lecha i Pogoni, no i tam wszystko, żeby, żeby tam wszystko się zaktualizowało i porównamy sobie oczywiście, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te kraje konkurencyjne. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, to co możecie teraz zrobić, to zasubskrybować mój kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.